Cześć, siemanko, z tej strony Harris i witam was w pierwszym odcineczku z serii SerwCraft i dzisiaj jest ze mną Kuba. Ła, nie bij, nie bij mnie. Oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału i zostawienia łapki w górę. No i zaczynajmy. Oczywiście my już wcześniej zaczęliśmy grać i takie rzeczy uzbieraliśmy. Hmm. Czekaj. Mamy już żelazo, no. Dobrze mówię. Ja mam trzydzieści cztery, a ty masz... Ile ty masz żelaza? Ty masz dwadzieścia osiem. Okej, ja sobie zrobię jakieś pochodnie, bo nic nie mam. A przydałoby się iść do tamtej kopalni. Hmm. A bo to się z jedn... Ja dzisiaj nie ogarnę. Okej, ja mam pochodnie, ja idę nazbierać trochę żelaza. Okej. Ale w sumie dosyć jasno tu. O, jest żelazo. Oho, to jak dużo. Może nawet zbrojkę sobie zrobimy. O, o. No, chodź tu. Okej. Jest tu coś jeszcze? Nie, ale dużo żelaza jest. Więc dosyć fajnie. Na zbrojkę na stówę wystarczy. Nie, no. Kolejny jaja sobie robi. No poszedł po mnie. Okej, załatwione. Nie, to poza nie będziemy bili. Ale żelazko. Ile go tu jest? Nie to peże ciągle wydają dźwięki. Chyba. Okej, ja wracam na górę. Masz węgiel, bo by się przydał. No, mogę zabrać? Biorę węgiel. Okej, ja przepalę szesnaście sztabek. Okej, przepala się już. Pozbieram sobie trochę drewna. Bo mam mało. Okej, idź kopać. Ja pokopię, ale drewno. Bo się przyda do budowy domu.
Szybko wbijamy tu. Jakiś stak, powyżej staka by się... Aha. Okej. Tam będzie chata. Tam, na wprost mnie. Tak? Tak. Tam jest góra. O. Na tamtej górze. Masz opuszczoną kopalnię, a tutaj będzie most. To czekaj. Gdzie ty jesteś? W tej swojej kopalni? Aha, ale mi zladzyło. Czekaj, już idę, zostawię kurczaka. Idę już. Czekaj se, przygotuję. Sobie coś zrobię z tego, z żelaza. Bo może będą jakieś diaksy. Czekaj. Biorę to. Tutaj. Zrobimy sobie iron pickaxe. Zrobimy sobie iron axe. Okej. I możemy iść do tej twojej kopalni. Ile to tam... Co ty tam robisz? Szpanujesz. Sobie idziemy. Z której jest... A, tam. Przed chwilą widziałem twój nick, tak mi się wydaje. Ale już teraz nie widzę. Co to było? Był u ciebie może jakiś creeper? Halo. Aha. Czekaj, bo się zgubiłam. Zgubiłem się w tunelu. Nie mogę cię znaleźć, o nie. Zgubiłem się w tunelu. O nie, czekaj. Aha. Nie wiem, gdzie zupełnie jestem. Hmm. Eee, tutaj sobie pójdźmy. Tutaj i może... Aha, to jest jeszcze niżej, no to już teraz wiem, gdzie jesteś. Słyszę zombie.
Jestem. Enderman! Kurde, no! Czemu? Czemu? Czemu to ja musiałem spotkać Endermana? I Creepera, no kurde, no! A! O kurde. O nie! Najgorzej! Zabił mnie! Ja tam miałem żelazne itemy! Tutaj gdzieś. No nie! No chyba se jaja robicie. Uciekam. Zdobyłem chyba itemy wszystkie. Tak mi się wydaje. I gdzie ja teraz jestem? Proszę mi wytłumaczyć, gdzie ja jestem. Jeśli ja tutaj... No czemu tu jest dziura? Nie bij. Nie ma mnie tu. A teraz zmywamy się stąd. O, uciekamy stąd. No. Ja uciekam stamtąd. Mam chyba wszystko. I teraz idziemy budować chatę. <laughs> Przynajmniej tam mam nadzieję, że się nie zabiję. Siema. Okej. No czemu mnie... A, zbro... zbroję sobie zrobiłeś. Czekaj, też sobie zrobię. To... Budki. No, stracimy dużo ironu. Okej, mam wszystko. Ubierzemy się. Mm, fajnie to wygląda. Jak ja wolno to zakładam. O, no, nawet... Nawet wyglądam w tym. Czemu zabrałeś?
No. A marchewkę masz! <laughs> Musiałeś mi zniszczyć crafting, bo marchewkę chciałeś pokazać? A wydaje mi się, że zebrałeś mi jeszcze coś. Zobacz, może jakieś masz drewno. A, czyli nie masz. Okej. No to robimy fensy. Okej, tyle nam fensów wystarczy. No to idziemy na razie budować most. Przynajmniej tam nas creepery nie zabiją. No to robimy do końca. Hopla, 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 hopla. I, i tutaj położymy to. Okej, jesteśmy z powrotem, bo nas wywaliło tutaj. Hopla, hopla. I budujemy po drugiej stronie, a później chatka pójdzie. Hop, hop. Aha. Nie mam drewna. A masz jakieś drewno? W sensie, jakie to było? Hmm. Dark Oakwood. Do niego buduję most. W sumie tutaj nie dokończyliśmy. Moglibyśmy dokończyć. Drewnianą siekierką. No nie, no jeszcze zaczęło lać. Są jakieś jaja. Okej. No tam było. Okej, tyle mi tego wystarczy. Czyżbyś umarł? Ty jeszcze nie.
A w sumie most sobie zostawimy. Zbudujemy chatę. Chatę zbudujemy z tego drewienka. Okej. Jedno drzewko jest. Okej. Na razie tyle drewna. No sobie nawet coś zbudujemy. Może. To jest most? Tak, to jest most. No. Okej. Biegniemy sobie tutaj. I zacznijmy. Chociaż nie, muszę sobie łopatę zrobić. To sobie wezmę w sumie. To są łopatki. Okej. Myślałem, że to bałwan. To mi wypada z tego? Nie? A czemu nie? A nie, wypada, ale to mało. A nie, bo miałem baga. Sobie śnieg związania. Albo wiem, co zrobimy. Śpimy? Znaczy możemy spać, nie wiem, ja chciałem teraz chatę zrobić. No chyba se jaja robisz. Nie no, odwal się zombie. Uciekamy. No, chodź, idziemy do łóżka. Okej. Ja sobie wezmę łóżko. I idziemy teraz sobie robić dalej chatkę. To bardzo dotąd.
Aha. W sumie przydałaby się. Już? Już mi się skończył? Jak? Jeszcze trzeba robić. Okej. Robimy jeszcze raz dwie. O, jajo. I kolejny, ile tutaj kurczaków. A śnieg może się do czegoś przydać. Może nawet farmę śniegu zrobię. Bałwany sobie tutaj postawię. No, bałwana sobie tutaj postawię. Będzie i wytwarzał mi śnieg i jednocześnie będzie, będzie y, takim moim świątecznym koleżką. Teraz to... Żelazny by się tu przydał, a ja go nie zabrałem ze skóry. Kurde. Co one się tak do mnie kleją? O, no! Jak mógłby się to, ten nazywać yy, bałwan? Napiszcie w komentarzach. Już kilo zużyłem. Ach. Myślałem, że będzie to łatwiejsze. Z tego sobie zrobimy. Ja jak zwykle nie umiem się obsługiwać. Nie, możemy sobie dwa kilowki zrobić. A będziesz chciał dirta może? Nie, kilofy miały być.
Tutaj jeden, tutaj drugi. Okej, idziemy robić dalej. Już prawie skończyliśmy. Robimy tą chatkę. Będzie mała, ale później ją powiększymy. A teraz zrobimy sobie chatkę. Właśnie nie wiem, jakąś... Nie wiem, czy dużą, czy małą zrobić. Tutaj tak dotąd. No nie tu. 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 Okej. Tak tutaj sobie dołożymy ziemi. No odsuń się, kurczak. Dotąd sobie dołożymy ziemi. Dwa. Raz, dwa. Raz. I dwa. I taka będzie prawdopodobnie chata. Nie wiem, czy robić większą. A to jest... O. Okej. Z takiego drewna chyba sobie zrobimy. Okej, kończymy już ten odcinek. Oczywiście, jeśli chcecie... O nie! Zombie! Czemu? Okej, on już wyszedł. Ja się pożegnam, tylko spróbuję od niego uciec. Oczywiście, jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii, to zostawcie łapkę w górę. No i suba. Cześć!